Hej, ja witam wszystkich w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Dzisiaj zagram sobie na Jamałce, pierwszy raz gram Pyramid Headem. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Oczywiście, żeby tradycji nie było za dość, dzisiaj zagram sobie i zrobię adepta od razu. Może mi się uda, może nie. Widzę pierwszą ofiarę. Co? O, nieźle. A, dobra, zrozumiem chyba, że muszę chyba kliknąć. O, tu dwie osóbki były. Cudownie, ale my się skupiamy najpierw na jednej. Pierwszy haczyk. Oczywiście wszystkim ładnie chcę wspomnieć, że to jest moja pierwsza gra tym killerem, więc nie oczekujcie nie wiadomo czego. Ale nie zmienia to faktu, że sobie tego gena kopnę. I gdzie ja sobie teraz pójdę? Chyba wiem na gdzie. Oj, oj, oj. Nie, nie będę cię tunelował, bo ja tę grę polega. Oj, ale to nie jest łatwe. Jak grałem sobie, myślałem zawsze, że gra katem jest taka łatwa. Oj, niedobrze. Dostał pięknie. Tak to nie działa zawsze. No i właśnie to jest takie idealne na pallet looping. Jak mogliście sami zauważyć. Tylko że niestety teraz strzelałem na ślepo. Nie słyszałem ofiarę. Teraz tak, ja sobie przejdę tędy. O nie. Ten gen został zrobiony. To bardzo mi się nie podoba. Przez dwie osoby chyba nawet. A, trzeba go zrobić. Oj, oj, oj. Oj, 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 pięknie. Dobra. Ale pofrunął.
No mam za krótkiego. No to wygląda. Mam cię, gnoju. Nie ma pod paletę. Nie ma latary. Nie w tym odcinku. Szkoda, że nie mam nic takiego jak Myers, czy coś na stakowanie. Czy cokolwiek innego, o. Aż czarny. Słynny czarny. No nie, nie dostał. O ty kurde, ale mnie ominął. Ale jednak nie poszedł po niego. God damn it. A i tutaj ślepe zaułki. Dostał pięknie. Nie wierzę, że to w ogóle trafiło. Dostał. Dziękuję. Dobra, i dostała. Pięknie. Co ty robisz tutaj? A, to tak nie działa. Kurde gnoju. Dostał pięknie. Nikogo chyba raczej w tym odcinku nie wyślę do klatki. Ale nie jest źle. Cały czas szukam na barbecue, ale zapomniałem, że nie mam tego perka. Ale mam, widzę, że dosyć bardzo przydatnego innego. Mam cię. Nie! Wow, so close. Prawie ci się udało.
Jest tam surwa, który... Kijowo się ukrywasz, ale nie ciebie szukam. O. Szukam obsesji swojej. Dostała. O lol. I pofrunęła daleko. Aj, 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 aj. Co to było? To ja nie wiem. Chodź tutaj do mnie. Nie uciekaj. O, fajnie. Co ty na to? Idź sobie do klatki. Tutaj coś zrobili gena. Niedobrze. No, pięknie. No, so close. Pięknie. Pięknie. Wiesz co? Ty sobie też pójdziesz do klatki. A nie! Ty umierasz. Oj, to nie jest takie łatwe. Aj, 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 aj. Niedobrze. Ej! Mam cię. Mam nadzieję, że nie zrobię tych dwóch genów tak na szybko. No, trzeba cię zabić w końcu. Bo nie ukrywam, denerwujesz mnie już.
Mam cię, gnoju. Blending. A, bo się uleczyła. Dobra, też umierasz. Idziemy szybko skontrolować inne geny. O, mamy hacza. Mam cię. A, so close, no. Chodź tutaj. Mam cię. Nie możemy pozwolić jej uciec. No nie, zdążę. Kurna mać, udało jej się. Nie możemy pozwolić jej uciec. Ale mimo to, że nie zabiłem tego ostatniego surwa, adept został wykonany pomyślnie i udało mi się go zdobyć za pierwszym razem. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka i widzimy się już w następnych materiałach. Na razie!